Siemanko, w dniu dzisiejszym pokażę Wam Hotel Camelot w Szczawnie Zdrój koło Wałbrzycha. Hotel Camelot i Bukowy Dworek to są dwa takie hoteliki obok siebie od jednego właściciela. Tutaj mamy akurat Hotel Camelot pokazany. Jesteśmy na parkingu. Okolica bardzo fajna. Do Wałbrzycha parę kilometrów dosłownie. Szczawno-Zdrój to też jest taka dosyć fajna miejscówa. Niedoceniona przez ludzi. Jak widać, jesteśmy już prawie tutaj w centrum. Do parku jest może 5 minut na nogach spacerkiem. Obok hotelu znajduje się taki mały park z jeziorkami. Zaraz Wam tu pokażę trochę więcej. To wszystko jest w nocy fajnie też oświetlone, więc jak będę gdzieś miał okazję, to Wam też zrobię takie ujęcia. Jakieś fontanny tutaj w lato są. Proszę bardzo. No jest gdzie pospacerować. Za hotelem Camelot znajduje się hotelik Bukowy Dworek. To jest taki budżetowy hotelik, ale też kameralny i fajnie to wygląda. Mają też taki fajny jeden pokój w wieżyczce, którą zaraz zobaczycie. O, tam jest pokój piętrowy, u góry jest łazienka, do której się wchodzi po schodach, a na dole jest łóżko i pokój. No ja dzisiaj tego pokoju niestety nie mam, ale tak to wygląda. Styl taki trochę jakby góralski. Proszę bardzo, z tyłu hotel Camelot. Nocka w takim hotelu Bukowy Dworek kosztuje 220 zł ze śniadaniem, a w hotelu Camelot no na pewno jest drożej. Pokażę Wam zaraz pokój. Tak wygląda korytarz w środku Bukowego Dworka. Na korytarzu jest lodóweczka ogólnodostępna, a pokoik wygląda tak. Ja dzisiaj mam taki malutki pokoik, bardzo kameralny, ale bardzo wygodny. Proszę bardzo, tak wygląda pokoik. W sumie dwuosobowy, ale dwie osoby to tu było ciężko. No i łazieneczka. Łazieneczka, dosyć ciemno w łazience. No ale widać, że jest tutaj czysto, nie można narzekać.
A to jest widoczek z pokoju i z łazienki na park. Proszę bardzo. Tak wygląda obiekt nocą, wieczorem. Proszę bardzo. Park. Urokliwe miejsce. Pokażę Wam jeszcze restaurację. Tak przez okno. Fajne miejsce. To jest restauracja. Tutaj jest restauracja.